Chciałem jeszcze raz serdecznie przywitać pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego i panią premier Beatę Szydło. Witamy serdecznie w Nowym Sączu, witamy na Sądecczyźnie. Witamy też wszystkich Lachów i Górali. W pierwszych słowach chciałem serdecznie i bardzo podziękować panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu za to, że powierzył mi rolę lidera listy Prawa i Sprawiedliwości w okręgu sądecko-podhalańskim, który ciągnie się od Biecza po Orawę. Piękna ziemia gorlicka, sądecka, limanowska, Podhale. Piękny region i Nowy Sącz, królewskie miasto Nowy Sącz. Na naszej liście znajdują się wspaniali kandydaci reprezentujący te wszystkie subregiony, te wszystkie miasta, miasteczka. To jest wspaniała biało-czerwona drużyna, drużyna Prawa i Sprawiedliwości. Powitajcie ich Państwo jeszcze raz serdecznie. Wszyscy kandydaci Prawa i Sprawiedliwości to osoby godne zaufania, doświadczone, to osoby sprawdzone w działalności samorządowej, publicznej, są osoby godne zaufania. Będą nas godnie reprezentowały w parlamencie. Bardzo wielu mieszkańców naszego królewskiego miasta i regionu od lat wspiera Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo wiele osób głosuje na Prawo i Sprawiedliwość, bo ta formacja właśnie, nasza formacja, reprezentuje wszystkie wartości, które są bliskie mieszkańcom naszego regionu. Przywiązanie do wiary w Boga, wartości chrześcijańskie, przywiązanie do tradycyjnego modelu rodziny, wreszcie przywiązanie do patriotyzmu, miłości ojczyzny, oddania sprawom ojczyzny, honoru i uczciwości. Dlatego popieramy Prawo i Sprawiedliwość, bo te wartości są na, dla nas bardzo bliskie, są najbliższe. I chcemy nadal prosić mieszkańców regionu, ażeby tego poparcia udzielali. My ze swojej strony zrobimy wszystko, ażeby nie zawieść Państwa zaufania. Drodzy Państwo, od dwa tysiące piątego roku pełnię zaszczytny mandat posła na Sejm z tego regionu, z okręgu czternastego. I pamiętam bardzo dobrze ten czas ośmiu lat, kiedy byliśmy w opozycji. Niestety pamiętam ten czas bardzo dobrze, kiedy rządząca wówczas koalicja Platformy i P S L u praktycznie zwijała cały nasz region. Likwidowano instytucje. Przypomnę, Karpacki Oddział Straży Granicznej zlikwidowano. Wyprzedawano majątek publiczny, polskie koleje linowe. Zwijano praktycznie wszystko. Likwidowano połączenia kolejowe, likwidowano połączenia autobusowe, upadł sądecki P K S.
I niestety do dzisiaj borykamy się z wieloma problemami, które powstały w tamtym czasie, bo nie sposób odbudować tak szybko tych wszystkich strat, które nasz region doznał na skutek rządów Platformy i P S L u. W tamtym czasie nie powstały żadne, podkreślam, żadne duże inwestycje w naszym regionie. Nie powstała, nie powstała żadna instytucja. Można było odnieść wrażenie, że ówczesna koalicja karze ten region, karze tych mieszkańców za to, że źle głosowali, że głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. I teraz, drodzy Państwo, porównajmy, co wydarzyło się w ciągu ostatnich czterech lat w naszym regionie, bo myślę, że to jest bardzo ważne. Na pewno te wszystkie programy społeczne, których rodzinne, o których mówi pan prezes, spowodowały, że dzisiaj Polacy żyją godnie, że polskie rodziny mają więcej środków na to, żeby godnie żyć, żeby edukować dobrze swoje dzieci, żeby dobrze odpoczywać. To niezwykle poprawiło jakość, jakość i standard życia polskich rodzin, także w naszym regionie. Ja bardzo często spotykam się z państwem, odwiedzając Podhale, Limanowszczyznę, Sądecczyznę, ziemię gorlicką, spotykam naprawdę uśmiechnięte twarze, zadowolonych ludzi, ludzi, którzy cieszą się, że tutaj doszła dobra zmiana. Drodzy Państwo, myślę, że gdy dzisiaj porównamy te dwa okresy, to po pierwsze odtworzyliśmy Karpacki Oddział Straży Granicznej. To jest niezwykle ważne. Wielki oddział pogranicznicy, którzy chronią naszego bezpieczeństwa. Odkupiliśmy polskie koleje linowe. Za to dziękujemy, panie prezesie. To są dobre rzeczy, to są dobre sygnały, bo pokazują różnicę między tymi, którzy rządzili, a tymi, którzy teraz rządzą. Na pewno nasz region nadal stoi przed wieloma wyzwaniami. Dla mnie największym wyzwaniem dla całego naszego regionu czy subregionów jest dostępność komunikacyjna. Dobrze, że buduje się Zakopianka. Widzimy te wspaniałe zdjęcia, Podhale się udrażnia. Ale my także chcemy podziękować tutaj za to, że te dwie wielkie, duże inwestycje, które są ważne dla całej, całej Małopolski Południowej, czyli kolej Podłęże Piekiełko oraz Sądeczanka, zostały dzięki decyzji pani premier Beaty Szydło wpisane na krajowe listy programów drogowych i kolejowych z zabezpieczonym finansowaniem. Drodzy Państwo, są postępy w pracach projektowych, procedury się posuwają. Oczywiście chcielibyśmy, żeby to było szybciej, ale wszystko jest, drodzy Państwo, na dro- dobrej drodze. Widzimy, drodzy Państwo, że już powstaje pewien element Sądeczanki, most w Kurowie. Ten most, przez który często przeciskamy się jadąc do Nowego Sącza, on niedługo będzie zastąpiony. Będzie to nowoczesny, długi, sześciusetmetrowy most, który będzie łączył dwie strony rzeki Dunajec. I to także jest element udrażniania i dostępności komunikacyjnej w naszym regionie.
Kolejnym, kolejnym ważnym, kolejną ważną inwestycją jest inwestycja, o której nie tak dawno mówiliśmy z ministrem Jerzym Kwiecińskim, mosty dla regionów. To właśnie jeden z tych mostów dla regionów z tego rządowego programu powstanie w Nowym Sączu. To będzie trzeci most na Dunajcu. Jest, są zabezpieczone środki na projektowanie. Most będzie kosztował ponad sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych. I to również się dzieje. Ale drodzy Państwo, nie tak dawno został również oddany most na Helenie. Już się do niego przyzwyczailiśmy, po nim jeździmy, prawda? Ale drodzy Państwo, to była najbardziej wyczekiwana inwestycja w regionie od dziesiątek lat. Widzimy, jak piękny i wspaniały to jest most. Dzisiaj niektórzy sobie przypinają tutaj udział w tym moście, ale to dzięki rządowi Prawa i Sprawiedliwości, który przyznał dofinansowanie do tego mostu w kwocie siedemdziesięciu siedmiu milionów złotych, za który zabiegali wszyscy parlamentarzyści z tego regionu. Ten most, ten most powstał. W przeciwnym przypadku tego mostu by nie było. I ten most powstał dzięki Prawu i Sprawiedliwości. Ta do, dostępność komunikacyjna musi się wiązać także z podniesionym standardem dróg, dróg samorządowych, dróg, które, po których codziennie jeździmy w miastach, miasteczkach, na wsiach. I tutaj wielkim, ale naprawdę wielkim, wielką szansą dla samorządów jest Fundusz Dróg Samorządowych. I wiem, że już wiele miast, wiele gmin o te środki zabiega. Niebawem będziemy jeździć po lepszych, bardziej zmodernizowanych drogach, po bardziej bezpiecznych drogach. Też, co jest niezwykle ważne, po likwidacji P K S u niestety bardzo wiele sądeckich miejscowości zostało odciętych od, od świata. I to nawet tych leżących blisko Nowego Sącza, a chociażby w takiej gminie Chełmiec ludzie nie mają autobusu, nie mają też prywatnych przewoźników. Czasami jest też tak, że niektórzy wójtowie nie chcą się dokładać, nie chcą inwestować w te, w te, w te dojazdy. I tu jest, widzimy wielki problem, bo ja spotykam się z sołtysami, z wójtami, z mieszkańcami, którzy mówią, że niektórzy samorządowcy nie chcą korzystać z naszych programów. Drodzy Państwo, myślę, że musimy pomyśleć o odtworzeniu P K S u w Nowym Sączu. Myślę, że zwłaszcza mieszkańcy podsądeckich miejscowości, ale całego regionu oczekują, że ten transport do, do miasta, do szkoły, na zakupy będzie pewny i będzie oczywisty, a nie tak jak teraz, w sytuacji, gdy często się zmienia harmonogram z miesiąca na miesiąc. Inwestycja w kolej. Wielkie środki rząd przeznaczył na modernizację dworców kolejowych. Wiemy, że niebawem także dworce u nas, w Dolinie Popradu, będą modernizowane. Wiemy także, że odtwarza się, odtwarzamy połączenia kolejowe. Drodzy Państwo, to się może wydawać śmieszne, ale dopiero nie tak dawno otwarliśmy kasę biletową w Nowym Sączu na dworcu, bo również to zlikwidowali.
Jeśli mówimy o transporcie drogowym, kolejowym, to myślę, że także warto pomyśleć o, o Łososinie. Łososina to jest piękne miejsce, wszyscy znamy tą miejscowość, tą gminę, ale tam jest też wspaniałe lotnisko. Myślę, że w przyszłości po realizacji tych najważniejszych inwestycji drogowych, kolejowych warto pomyśleć o rozwoju, modernizacji tego właśnie lotniska w Łososinie. To jest także nasze okno na świat. Drodzy Państwo, oczywiście Nowy Targ także, również piękne, potencjalne lotnisko. Zgadzam się. Dla górali, nie tylko, dla Podhala. De- Deklaruję, że będziemy o to zabiegać, żeby te lotniska modernizować i żeby je otwierać na, na świat. Co jest niezwykle ważne, ja mam niezwykłą satysfakcję, że bardzo wiele środków z programu Sportowa Polska wpływa do naszego regionu. Drodzy Państwo, widzicie, jak powstaje wiele sal sportowych, boisk, bieżni, sal gimnastycznych. Te środki wpływają do naszego regionu i nasza młodzież, nasze dzieci mają dobre warunki do uprawiania sportu. I to jest niezwykle ważne, to jest niezwykle istotne, bo ja z mojej perspektywy widzę, że nasz region jest jednym z liderów w pozyskiwaniu tych środków. Naprawdę dużo środków wpływa do naszego, naszego regionu. Budowane są sale gimnastyczne, hale sportowe, bieżnie, boiska. Za to również dziękuję, panie prezesie. Jeszcze jedną rzecz, bo też tu chciałem, chciałem w tym miejscu podziękować pani premier Beacie Szydło, bo nie tak dawno została ogłoszona historyczna decyzja o powrocie Podhalańczyków do Nowego Sącza. A może nie do Nowego Sącza, bo do Wojnarowej w gminie Korzenna, ale to blisko Nowego Sącza. Jest decyzja o ministra obrony narodowej o przywróceniu słynnych Podhalańczyków. To wojsko powstanie. To jest wielka rzecz dla naszego regionu, że po tylu latach zostaną, zostaną te wojska odtworzone i Sądecczyzna będzie mogła być dumna ze swoich żołnierzy Podhalańczyków, z pelerynami i z piórami w, w kapeluszach. Na koniec powiem, drodzy Państwo, o tym, co, o czym wspomniał pan prezes Jarosław Kaczyński, o polityce historycznej. Ja w tej kadencji Sejmu miałem zaszczyt odpowiadać za również ten ważny element polityki historycznej. Podnoszenie problematyki zadośćuczynienia za straty wojenne, za, za to wszystko, co Polska wycierpiała podczas drugiej wojny światowej, jest ważnym elementem upodmiotowienia naszego kraju. I widać, że to spotyka się z wielkim poparciem społecznym. W ostatnim badaniu C B O S-u sześćdziesiąt dziewięć procent Polaków uważa, że Polska ma prawo do zadośćuczynienia. I to jest bardzo ważny aspekt, który również powstał dzięki polityce pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, za co również bardzo dziękuję.
Drodzy Państwo, zmierzam ku końcu. Bardzo Państwu dziękuję. Zrobimy wszystko, cała nasza drużyna, od ziemi gorlickiej przez Sądecczyznę, Limanowszczyznę i Podhale i Nowy Sącz. Zrobimy wszystko, żeby Państwa godnie reprezentować w stolicy, żeby pozyskiwać środki, żeby wspierać w rozwoju nasz region, a żeby poziom i jakość życia w naszym regionie podnosił się. To Państwu obiecujemy. Głos oddany na Prawo i Sprawiedliwość to głos oddany na uczciwą, sprawiedliwą, solidarną i silną Polskę, opartą na wartościach chrześcijańskich. trzynastego października proszę Państwa o głos na Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dziękuję.